Witajcie kochani. Mamy dzisiaj środę, 25. Zobaczmy sobie, jaka runa będzie dzisiaj dla nas na ten dzień. Mamy runę Sowilo. Runę sukcesu, runę powodzenia, runę szczęścia, runę, która będzie nam sprzyjać, runę ojca, runę męskiej energii. Może warto by tutaj było właśnie zastanowić się dzisiaj w ramach eksperymentu, co daje nam pewność siebie, gdzie ona jest, skupić się na tym, by ją odnaleźć. Zastanowić się, czy jesteście pewni siebie, czy nie. A jeśli jesteście, to jakby docenić tą pewność siebie. Jeśli wam jej brakuje, to zastanowić się dlaczego, w którym miejscu się nie doceniacie, w którym miejscu jest coś, co was powstrzymuje przed tym, żeby zaakceptować siebie takim, jakim jesteście, gdzie jest ten brak akceptacji. Być może wynika z braku poczucia bezpieczeństwa. Wiele rzeczy zaczyna się w dzieciństwie i tam pewnie trzeba by było zacząć, ale możemy równocześnie zacząć też tutaj w dzisiejszym dniu. Po prostu czerpiąc energię z męskiej energii. Wyobraźcie sobie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że staje za wami wasz tata. I nieważne, czy żyje, czy nie żyje, że staje za wami wasz tata, za nim staje jego ojciec, za nim stają kolejni mężczyźni z rodu. Wszyscy kładą sobie rękę na ramieniu. Tata kładzie wam, tamci mężczyźni kładą jemu i tak po kolei, aż w nieskończoność. I wy możecie poczuć, jak ta energia, siła tego rodu, tej męskiej energii wchodzi w was, daje wam poczucie stabilności, daje wam poczucie siły, daje wam poczucie męstwa, daje wam poczucie bezpieczeństwa. A na poczuciu bezpieczeństwa Budujemy naszą przyszłość. Budujemy siebie samych. Kiedy mamy zaburzone poczucie bezpieczeństwa, nie potrafimy nic budować. Wszystko się burzy jak zamki na piasku. Więc od budowania tego poczucia bezpieczeństwa w sobie należałoby zacząć. Więc dzisiaj, ponieważ mamy Sowillo, runę szczęścia, powodzenia, sukcesu, warto by było też czerpać od ojca. Jakikolwiek by on nie był, to jest zawsze energia życia, która przez niego płynie, która do ciebie przez niego trafiła. I nieważne jaki on był, czy jest, jest doskonały taki, jaki był na tamten moment, na moment twojego poczęcia. Wszystko wydarzyło się najlepiej, jak mogło dla ciebie. I z takim założeniem, z taką maksymą, z takim zadaniem, żeby dostrzec dzisiaj w sobie to, co macie najpiękniejszego, tą pewność siebie, tą siłę i moc, tą skałę, na której możecie budować, was zostawiam. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.